Zbóju, słuchajcie, Mentzen się zrehabilitował i teraz już Nawrockiego popiera, a nie Trzaskowskiego. A co nas to obchodzi, gaździno, kogo ta gnida popiero? My go nie popieramy. On już dawno mógł stanąć po stronie prawdy, ale wybrał obóz zdrady i własnego interesu politycznego. I teraz, żeby uratować twarz, to musi wszystkim pokazać, że on popiera Nawrockiego. A w gruncie rzeczy najbardziej mu zależy na tym, żeby Trzaskowski wygrał. Bo wtedy ta jego Konfederacja zepsuta bez Brauna i Korwina będzie miała największe szanse, żeby stać się opozycją totalną, eliminując PiS. I jemu właśnie na tym najbardziej zależało. Dlatego powiadam ci, gaździno, on wszystko przegrał, dlatego że poszedł na to piwo z Trzaskowskim. I myślał, że ludzie dadzą się nabrać, ale ludzie nie są głupie. Ludzie i tak w końcu pójdą za Grześkiem. I tak powinno być. Hej! Święta prawda, święta prawda! Wielki człowiek, wielki!